Pewno się nie oszukasz.
Poczekaj, kurwa, zobaczysz, jak ja szybko, kurwa, kropkuję, okej? Zobaczysz, jak ja szybko kropkuję, kurwa.
Chodzi o to, żebyś utemperowała dobrze, dobrze tego Krzyśka.
Akurat mam pięć razy lepszy komputer, a nie jakiś gówno z Windowsem siedem, kurwa, okej?
Krzyśka. Krzyśka Dymkowskiego trzeba utemperować.
No. Mm. Nazwisko?
O, on nie może robić to, co robił do tej pory, czyli czuł się bezkarny.
O! Nazwisko poleciało. Nazwisko powiedziałeś. Zakaz używania nazwisk.
Koniec, Krzysiek.
Klatka. Do klatki, kurwo.
Koniec.
Do klatki, kurwo, za używanie nazwisk. Na pokoju nie ma nazwisk.
To może byś zmienił sobie tego nika, żeby nikt nie mówił do ciebie Krzysiek, co? Wtedy nie będą używać nazwisk. Weź się ogarnij, nie łuku trochę.
No właśnie, dokładnie chciałam powiedzieć, żeby odblokował, odblokował Lucjasza, bo on sam się po prostu afiszuje swoim nazwiskiem i nie ma takiej opcji, żebyśmy nie używali jego nazwiska, jeżeli on nam sam swoje nazwisko podstawia.
Dymkowski, chłop z wioski. Dymkowski, chłop z wioski.
A kto mi ściągnął tu krzyżyk? Pytam się. Ja mam ogłoszenie parafialne, słuchajcie, potrzebuję numer do dykty. Do M R X. Ktoś ma z was numer? Potrzebuję zadzwonić. Mam trudne chwile.
Idź do Bombi, dostaniesz od Bombi, albo Bombi do niego zadzwoni.
Załamanie.
Znajdź Bombi na pokojach.
No ja cię, Tewiona, ostrzegam. To spróbuj użyć mojego nazwiska na pokoju teraz. Ja mam nagrywarkę włączoną i wypierdolę ci sprawę z powództwa cywilnego. I zobaczysz, kurwa, ile się będziesz batalować, okej?
Słuchaj, słuchaj, kurwa, to możesz powiedzieć, możesz powiedzieć do swojej koleżanki, ja nie jestem twoją koleżanką, jestem kurwa i ty ode mnie się od...
Dawaj, mów, mów, mów mi, kurwa, pijaczko po nazwisku. Po nazwisku, no, po nazwisku, dawaj, dawaj. Ja cię informuję, że teraz, kurwa, nagrywam. W tej chwili nagrywam. Powiedz mi, kurwa, po nazwisku.
Trzy chuje w bok, trzy chuje w bok, chamie.
A zobaczysz, jak cię, kurwa, upierdolę. Będziesz płacić, kurwa, z tej twojej renty, renty, że ci, kurwa, na baterię będzie brakować do kikuta, rozumiesz?
To, że masz admina tutaj, to nie znaczy, że będziesz ludzi wyzywał, poniewierał, wiesz?
Na baterię ci będzie brakowało do kikuta, rozumiesz?
No, odpierdol się po prostu od ludzi, ty chamie jebany.
Powiedz mi, po... czekam, powiedz mi, kurwa, po nazwisku.
No, ty wyzwaniasz na mikrofony, na ludzi, na policję, kurwa, raz przyjdą, raz przyjdą na, na takim ci łeb od...
A ja ci pokażę, jakie jest prawo, kurwa, w Polsce, okej? Udowodnię ci, jakie jest prawo w Polsce. Będziesz, kurwa, do sądu jeździła do Wrocławia, rozumiesz? Do sądu okręgowego. Ze schylonym łbem, kurwa. Rozumiesz? A ja ci będę nogę na schodach jeszcze podstawiał. Rozumiesz? Dawaj, dawaj. Jeżeli można po nazwisku, dawaj. Powiedz mi po nazwisku. Ja w tej chwili, kurwa, włączyłem nagrywarkę. Dawaj. No dawaj.
Słuchaj, słuchaj, ty jesteś pierdolnięty.
No dawaj, no co, boisz się?
Ty jesteś, kurwa, głupszy, jak twoja cała rodzina, której już nie masz.
Ale dawaj, kurwa. No co, kurwa, pijana jesteś? Dawaj, kurwa, po nazwisku można mówić przecież. Powiedz mi, kurwa, po nazwisku. No dawaj, no dawaj, publicznie jest siedemdziesiąt pięć osób na pokoju.
No właśnie, powiedz twojej kurwie w Polsacie, żeby cię po nazwisku nie wyzywali.
Dawaj, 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 powiedz mi po nazwisku, a zobaczysz, kurwa, jak cię, kurwa, upierdolę.
A chuj mnie obchodzi twoje nazwisko.
Już w poniedziałek idzie do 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 prokuratury, okej?
Dla mnie to jesteś, kurwa, pedofilem i niczym więcej. Pasuje ci, kurwa, pedofil?
Przyjadą tam do Niemiec ci, kurwa, za ten, kurwa, stary, pomarszczony ryj, wyciągną cię z tej nory, wsadzą cię, kurwa, do klatki policyjnej z napisem Polizei i, kurwa, na granicę, na granicy polska policja cię przejmie i, kurwa, będziesz w sądzie, kurwa, puszczony łbem, okej?
Nazwisko pedofil masz. Kurwysynie, nazwisko masz pedofil. Pedofil.
A jak ci, kurwa, bateria ci tu się skończy, to ja ci, kurwa, tam kwasu naleję do baterii, okej?
Pedofil jest twoje nazwisko. Ty kurwa jebana.
No.
Pedofilem się nazywasz.
No, kurwa jebany. O, Kur. A ty kim jesteś, kurwa?
Możesz zgłosić na policję, że cię kurwa twoje nazwisko podałam jako pedofil.
Ty, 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 uważaj sobie. Ty, jaka kurwo jebana? Jaka kurwo jebana? Z łóżka do łóżka skakałaś, kurwa. Pojechałaś do Niemiec, kurwa, w Polsce przyszłości nie miałaś. Pracy w Polsce nie mogłaś znaleźć. Ty jesteś Polką, zapomniałaś o tym. To ty, kurwa, pojechałaś do Niemiec trzydzieści lat temu, puściłaś się z jednym szkopem, drugim szkopem, trzecim szkopem.
Ty, ale ty tam hamuj trochę, ty, hamuj troszeczkę tą bajerę, ty chamie.
Okej? Okej?
Ty nie jesteś ponad prawem, co?
Zamknij pizdę, bo nie wpierdalaj się teraz. Ja się nie puszczałem, kurwa. Za granicą ona pojechała.
Bo Tomku, bo Tomku, niech, niech, on, niech on mówi co chce.
Przyszłości w Polsce nie miała. Poszła jednemu się nastawiła za pięć, za pięćdziesiąt euro, kopnęła go w dupę, wykrzyczała, następnego za dwadzieścia euro i po trzecim dostała ręce, bo kurwa nogi wyciągnął.
Ja wyjechałam z Polski z moim mężem. Z moim mężem z Polski wyjechałam do Niemiec.
Jak zobaczył tak starą pomarańczową cipę, okej?
No, ale on jest pierdolnięty.
Ty kurwa w dupę jebana, kurwa.
Naprawdę nie chciałam, nie, nie chce mi się, bo jakbym mu
Jak cię soli jebał mój, mój chrzestny,
Ja rozumiem
założyła sprawę,
ojciec chrzestny cię
to,
to by
jebał na
Ola. Wal
kurwa do
paltalku.
go na muchę
Teraz ja cię
końca życia z
najlepiej,
kurwa będę jebał.
więzienia nie wyszedł.
słuchaj, i będzie spokój.
Użyj nazwiska, kurwa, a z
Wymutuj go i
Pierdolnięty skurwysyn.
sądu kurwa nie wyjdziesz. Pamiętaj, kurwo.
Zabił swoją matkę, zabił swojego ojca, no na grób srał, szczał i, i się nazywał pedofilem.
Rozumiesz to? Pokażę ci, jak jest prawo w Polsce, okej? Jest RODO, ochrona, ochrona danych. Po imieniu każdemu można mówić, ale nie masz prawa używać nazwisk.
No.
No użyj moje nazwisko. Co, boisz się, kurwa? No co, kurwa? To dawaj, kurwa, użyj. Nagrywarka chodzi. Ja do sądu dam całe nagranie z moją wypowiedzią, bo ja cię, kurwa, informuję, że jest to karalne w Polsce.
Słuchaj, dla mnie twoje nazwisko to jest pedofil. Pedofil, który mieszka we Wrocławiu na ulicy Kościuszki. Pasuje czy nie pasuje?
Nagrywam, no, bardzo pięknie, brawo, brawo. Pierwszy zarzut już masz. Publiczne szkalowanie za pośrednictwem sieci teleinformatycznej. Dawaj, jedziemy dalej. Dawaj, bo się nagrywa. Chodź, chodź, pijaczko, dawaj. Teraz zobaczysz, ile to kurwa kosztuje. Zobaczysz to, kurwa, ty alkoholiczko, zabita pizdo jebana w dupę kopnięta. Kurwa, ile to kosztuje. Pamiętaj, ja ci te wiona nie odpuszczę tym razem.
Słuchaj, pijaczka, pijaczka to była twoja matka i dlatego zdechła.
Tak jak cię Wioli jebał, Wioli cię jebał wirtualnie, ja cię zniszczę w realu.
Dlatego zdechła po twoim alkoholu.
Ja cię, kurwa, zniszczę w realu.
Rozumiesz?
Pamiętaj, że cię, kurwa, zniszczę w realu.
Rozumiesz?
Już dzisiaj popełniłaś
Pijaczka to była twoja matka i zdechła po twoim alkoholu.
przestępstwo. Dobra, dawaj, pijaczko, matkę mi ruszasz?
I pijaczka to była twoja cała rodzina.
Matkę mi, kurwo, ruszasz? Ty, ty, kurwa, kikucie pierdolony.
A ty dalej pijesz i chlasz.
Ty, ty, to, to ty po pijaku pod pociąg się wpierdoliłaś.
Chlasz nawet na mikrofonie i nawet na, na kamerce.
Ja żałuję, że ten maszynista hamował. On nie powinien hamować, kurwa.
Chlasz. Śmieć jebany.
To ty opowiadałaś po pijaku, że szłam pijana z imprezy, obcas mi wpadł między tory, jechał pociąg i obciął mi rękę.
No. Pasuje? No. I słyszałam, że po prostu, słyszałam, że ruchasz psa.
To ty płakałaś. Ten maszynista był kretynem.
Chciałabym cię zgłosić, żeby wziąć ciebie na badania, czy to prawda, że pierdolisz psa.
Ten maszynista był kretynem, że hamował. On powinien, kurwa, nie hamować, dać dodać gazu i przejechać pełnym impetem. Takie jest moje zdanie. Takie moje zdanie jest. A?
Okej. Jedno, jedno, co zrobię w poniedziałek, to zgłaszam w Polsce, żeby wzięli psa na badanie, czy to prawda, że go rucha.
I pamiętaj, ruszyła, ruszyła maszyna. No, a ja tak. Ty, ty sobie złożyć możesz, wiesz co?
Bo ludzie mówią, że ruchasz po prostu tą sukę, którą masz w domu.
Ty sobie kurwa złóż białą sukienkę do trumny, kurwo, rozumiesz?
No zobaczymy, jak badanie pokaże.
No. Dobrze. Pamiętaj, Tewiona, pamiętaj, żebyś, żebyś kurwa nie płakała. Wiola sto czterdzieści jeden, Wel Tewiona. To są twoje niki na Paltalku. Dzisiejsza twoja wypowiedź została nagrana i ja sobie na to nie pozwolę. Teraz będziesz kurwa chodzić, płakać, że Cizo cię ciąga po sądach. Ja jako Cizo, poprzedni mój nick, Krzysiek Podróżnik, oficjalnie cię zgłaszam w poniedziałek do prokuratury i będę żądał ścigania i odszkodowania. A drugą sprawę założę ci z powództwa cywilnego. Tak jak podaję do sądu właśnie tą Katrin Deutsch i Uśmiech osiemnaście. Wy wszystkie trzy kurwy będziecie jeździły do sądu okręgowego we Wrocławiu. Ponieważ nie mieszkacie we Wrocławiu, będzie to prowadził sąd okręgowy. I pamiętaj, kurwa, będziesz chodziła płakać. Teraz idź tam Singowi się wyżalić, bo siedzisz tam, kurwa, cały dzień u Singa, liżesz mu, kurwa, odbyt, <clears throat> a jak tam się już nic nie dzieje, to przychodzisz tutaj. Przychodzisz tutaj. Jesteś taką samą fałszywą suką, jak ta właśnie Katrin Deutsch, Singh i ta uśmiech, uśmiech osiemnaście, która czyta listy niby od Laluny, ok? I pamiętaj, ja słów na wiatr nie rzucam, żebyś kurwa nie płakał.
Słuchaj, ty skurwysynie, ty skurwysynie.
To potrwa miesiąc, dwa.
Więc teraz pokaż wszystkim ludziom, że ja siedzę u nich, u Singa.
Nagrywam, nagrywam. Informuję, że twoja wypowiedź jest nagrywana.
Ty skurwysynie. Wiesz, co to znaczy skurwysyn?
Mhm. Tak, tak.
Czy ty wiesz, co to znaczy skurwysyn?
O, skurwysyn, obraziłaś moją matkę, dobrze.
No, właśnie dokładnie.
Tak, dobrze, no, no wiem, wiem tutaj, no.
Byłeś skurwysynem, jesteś i zostaniesz.
Tak, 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 tak.
Nawet twój ojciec powiedział, że jesteś skurwysynem.
Aha, proszę.
No, brawo, brawo.
Ponowne, ponowne publiczne zniesławianie za pośrednictwem sieci teleinformatycznej. W ciągu dwudziestu minut dwukrotnie przestępstwo popełniłaś. Bardzo dobrze, dawaj jeszcze, dawaj, jedziesz dalej. Dawaj jeszcze, powyzywaj jeszcze tutaj. No, dawaj jeszcze, chodź. Dwukrotnie w ciągu dwudziestu minut popełniłaś przestępstwo. Pamiętaj, że ja nagrywam, ostrzegam cię teraz, to się wszystko pięknie nagrywa. Wszystko się ładnie rejestruje. No dawaj, dawaj. A powiedz mi, jak tam Murzynek?
Wiola jeszcze żadnego przestępstwa nie popełniła, więc spokojnie tam, Wiola.
Chodzi jeszcze? Czy już go zakopałeś na cmentarzu? I na jego ręce czekasz?
Polecam.
Na jego ręce czekasz, co?
Wy, wy, wy ten...
A? No? No. Pisek, Pisek, nie wpierdalaj się.
No, nagrałeś to?
Ale Pisek, nie wpierdalaj się.
Nagrałeś to? Wiesz co, ty straszyć to...
Pisek, kurwa, nie wpierdalaj się, nie wpierdalaj się teraz.
Straszyć to możesz, kurwa, swoją rodzinę.
Mm.
Ja nie jestem po prostu z tych ludzi, którzy się zastraszają.
Pisek, idź sobie, kurwa, Marykę zapal i się nie wpierdalaj, okej?
Dla mnie to takie świnie jak ty, to powinni być zabite, zanim po prostu za za, za krawędź wyjdą.
Idź sobie skręta zapal, kurwa, i się nie wpierdalaj, okej? Leszku?
Rozumiesz? Dla mnie to jesteś skurwysynem.
O, brawo!
Byłeś, jesteś i zostaniesz.
Trzecie przestępstwo, namawianie do zabójstwa, proszę bardzo.
No, już niedługo, już niedługo, już na ciebie po prostu szykują ci, których, których zgłaszałeś, którym krzywdę zrobiłeś, połamali ci kurwa kolano, wybili ci zęba, a teraz obetną ci głowę.
Macie dowód. Widzicie? Widzicie kim? No już niedługo, no będziesz siedziała. Będziesz, będziesz siedziała, proszę. Artykuł dwadzieścia osiem w związku z artykułem sto czterdzieści osiem kodeksu karnego. Publiczne nakłanianie do zabójstwa. Proszę, brawo, brawo, brawo. No, dawaj, dawaj, trzecie przestępstwo w ciągu pół godziny.
Krzysiu,
Pięknie, brawo. Teraz sobie Wiolka, Wioleta w kolanko strzeliła.
Krzysiu, ja tu widzę na Omedze, że robisz chyba niezłe przedstawienie.
piętnaście lat ci za to grozi.
Mam podać nika?
Ale zamknij pizdę.
Robisz, nagrywasz na Omedze. Przedstawienie robisz. Co ty tu kurwa ma być?
Dobra, ale ej, guma, zamknij pizdę, z tobą teraz nie rozmawiam. Tewiona, słuchaj, trzy przestępstwa w ciągu pół godziny. Pamiętaj, teraz sobie grubo w kolanko strzeliłaś, bo namawianie do zabójstwa za to ci grozi do piętnastu lat. To się wszystko nagrało.
Ale to jest kłamstwo, nie zmyślaj, nic jej nie grozi.
I pamiętaj, ja w poniedziałek to zaniosę do prokuratury.
Przestań tutaj bzdury opowiadać, człowieku.
A?
Wyzywałeś się od pół godziny pierwszy, także przestań tu kłamać tutaj.
Namawiała do zabójstwa, namawiała do zabójstwa, ajajajaj. Jest wszystko nagrane, że Bosman nie wpierdala się teraz, wszystko się pięknie nagrało, okej?
No ale my też ciebie nagraliśmy.
No, no. Mm. Ten ćpun już skończył mówić? Ej, ale ty ćpunek, ćpunek, dlaczego kurwa nie chodzisz na swoim prawdziwym niku, co? To kurwa, zmieniłeś ten nika napisy, kurwa. Wejdź, wejdź ty, ćpunek, wejdź na swoim prawdziwym niku, na ćpunku, okej? Co? Co, jebali ci, wyzywali cię od narkomanów, kurwa, to nika to zmieniłeś już na ćpunek, już, już na...
Zobaczcie, jak miło, jak tego skurwy.
Spierdalaj, szmato jebana, okej? No, miło ci? Miło ci?
No, czyli zostałeś nagrany, popełniłeś pierwsze przestępstwo.
Pamiętaj, będziesz, no i będziesz po sądach ciągana. Ale będzie po sądach ciągana teraz, bo ja, zało- ja ci Wiolka sprawę założę, to nie są żarty.
Ósme przestępstwo popełniłeś teraz, wyzywając kobietę, tak.
Ja ci Wiolka sprawę założę za to, co dzisiaj powiedziałaś na mikrofonie. Pamiętaj, trzy przestępstwa. Trzy przestępstwa popełniłaś, okej? I pamiętaj, spotkamy się w sądzie, okej? Że ty, Wiona, będziesz jeździła do Wrocławia, do sądu okręgowego i tam będziesz się musiała wytłumaczyć z trzech przestępstw. Z trzech, które popełniłaś w dniu dzisiejszym, okej? Aha, w dniu dzisiejszym trzykrotnie popełniłaś przestępstwo za pośrednictwem sieci teleinformatycznej i ja ci tego odpuszczę. Tym razem przegięłaś pałę. A jeszcze za to, że ruszyłaś moich rodziców, to tym bardziej ci nie odpuszczę teraz. To ty będziesz teraz płakać, że chodzisz po sądach. Nie ja, tylko ty. I ty będziesz jako pozwana. I zobaczysz, będziesz musiała
Wiola, ale daj, niech on poszczeka, słuchaj, bo przecież to się wszystko nagrywa, to tylko na twoją stronę to gra. Wiola, spokojnie, niech on cię dalej wyzywa.
Nie.
Pięknie nagrało, pięknie się wszystko nagrało. Właśnie w tej chwili się zgrywa na płytkę i zobaczymy, jak Wiola będzie śpiewała już niedługo. Aha, bo ja idę w poniedziałek do prokuratury. O, o. No, mhm.
Ale możesz iść nawet do samego Ziobro z tym badziewiem. Ty zacząłeś pierwszy wyzywać Wiolkę dzisiaj od ponad dwóch godzin i koniec.
Ale weź, ale ty na chuj, a ty Bosman, na, na chuj ty ją podpuszczasz, ale Bosman, na chuj ty ją podpuszczasz, bo ty, ty umyjesz później ręce, będziesz, ty będziesz się, to, to się nie wpierdalaj.
Ja jej nie podpuszczam, ja jej bronię, dlatego że ty chamie, ty chamie od dwóch godzin zacząłeś jej ubliżać.
To się nie wpierdalaj, bo ty się będziesz później śmiał, ty się będziesz śmiał, a ona będzie płakać w sądzie, rozumiesz?
Jeszcze za pomocą sieci teleinformatycznych na YouTube puszczałeś ona swój film na YouTube, żeby ją ośmieszyć.
Bo ja jej, kurwa, założę sprawę, okej? Okay?
Z jej głosu.
Słuchaj, pedofilu, słuchaj, pedofilu, ty wypierdalaj tak szybko jak możesz.
Swoim filmem, swoim filmem. O, proszę, nagrywarka. Aha, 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 aha.
No, wypierdalaj, śmieciu jebany.
Aha, sama wypierdalaj, sama wypierdalaj.
Ty jebany, kurwa, pedofilu. No, wypierdalaj, kurwa.
Poszła, idź tam, puszki pozbieraj po śmietnikach, okej? Po śmietnikach idź puszki pozbieraj.
W poniedziałek zgłaszam twojego psa, kurwa, do badania.
No, aha, aha, aha.
Że ruchasz twoją, twoją, kurwa, sukę.
Dobrze, dobrze. No, aha, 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 aha.
No, zobaczymy, jak będzie dalej.
A ba ty, ale baterię w kikucie wymień, baterię w kikucie wymień, bo chujowo myszką klikasz,
No. Kurwa, synie, ty ze mną, kurwa, nie,
Ale Wiola ci
okej?
nie, nie
Baterię w
specjalnie nie przeszkadza,
będziesz się bawił.
kikucie wymień, rozumiesz?
bo to daje ci
Możesz się pobawić
Kiku,
powiedzieć, ty masz
swoim własnym
kiku, baterię
same.
chujem, ale nie ze mną, okej?
wymień w kikucie, okej? No, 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 no,
Daje się powiedzieć, tak?
Ja nie jestem, kurwa, zabawką.
no, no, no i co jeszcze? I co jeszcze?
Szmaciarzu jebany.
I co? Da, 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 da.
No.
Bo, bo ci pikana siądzie, uważaj.
No. Teraz cię wypierdolę.
Aha, aha, może mnie w chuja nie, ale w chuja nie pocałuj, okej?
Za każdym razem, kiedy wejdziesz, to będę cię wypierdalać.
W chuja mnie pocałuj, rozumiesz to?
Zobaczymy, jak długo.
Możesz, możesz mnie w chuja pocałować, ściero.
No. Wypierdalaj.
No, sama wypierdalaj, okej?
No.
Okej? Sama wypierdalaj. No, no, no i co?
Podróżnik.
I co? I co, pijaczka?
Podróżnik.
O, pijaczka, o, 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 pijaczka.
Kurwa. Podróżnika sobie zrobił.
No ja nie, ja nie będę siedziała z tym podróżnikiem na pokoju.
A może lepiej Krzysiek pedofil? No, no ja pierdolę.
Będę siedziała z podróżnikiem na pokoju. Ja nie będę siedziała na pokoju. O, Jaluna, nie dawaj mi admina, bo ja z nim siedziała nie będę. O kurwa, a la Luna, a, a to ja, pijaczka sto czterdzieści jeden, kurwa baś.
Kurwa.
No.
Wiola, możesz się coś zapytać? Kulturalnie, grzecznie? Czy nie? Wiola.
Mogę czy nie?
No ja wszystko słyszę. No.
Słuchaj, bo mam taki, yy, taką sprawę do ciebie.
czterdzieści jeden, ojaj.
Kurwa, no dobra powiedzieć.
Melandina dostała, ja pierdolę.
Zamknij ryja, ty śmierdząca kurwo! Albo cię wypierdolę. Daj ludziom, kurwa, pokazać.
Pierdalaj, idź się kurwa dopij, rozumiesz?
Ty śmieciu jebany.
Dopij się, zapij się kurwa, żebyś nie wstała rano, rozumiesz to?
No. No.
Żebyś się zapiła, żeby ci wątroba pierdolła w nocy, okej?
Już. Już. Za każdym razem, kiedy ja tu będę,
Tak i tak niedługo pierdolnie, pijaczko w dupę jebana, okej? Jesteś pijaczką, chlejesz kurwa od dwudziestu lat i kurwa się rządzić na paltalku chcesz.
to będziesz wypierdalał z tego pokoju.
Wszędzie ten, ten swój, ten swój ryj, ten swój jebany ryj wszędzie wpierdalasz.
Tutaj nawet jednego zdania nie zamienię.
Ten swój fałszywy kurwa ryj wszędzie wpierdalasz.
Mhm. Okej, Laluna, albo ja, albo on. Ja nie mam zamiaru z takim
Może,
Wypierdalaj, to wypierdalaj,
pierdolniętym
kurwa, no daj powiedzieć, kurwa.
to wypierdalaj, kurwa mać.
synem, który, który ludzi podpierdala, który ludziom krzywdę robi.
Co ty kurwa ludzi chcesz szantażować tutaj? Poszła w chuj, nie wracaj. No, idź won do Singa, won do Singa.
Nie mam zamiaru siedzieć razem.
No.
Nie ma, nie ma, nie ma takiego.
Popraw szczękę, bo ci się odkleiła.
No, chciałbyś, chciałbyś, chciałbyś.
Gór, gór, górna ci się odkleiła. Czy masz, wkład, masz wkładkę, kurwa, nawet nie masz swoich zębów, tylko wkładkę masz w ryju, okej? Masz dwie wkładki, górną i dolną, na klejce wkładasz do ryja. Weź tam se kleju do, dopsikaj trochę.
Słuchaj, ty, ty skurwysynie, wiesz co, gdzie ja mam wkładkę?
I kurwa, starucho jedna. <laughs>
Gdzie wiesz, gdzie ja mam wkładkę?
Uważaj, bo wyleci!
Mam taką wkładkę, ci pierdolę, pierdolę ci w głowę.
Kurwa, na podłogę wypadła, ja pierdolę. Kurwa. Podnieś z podłogi, podnieś z podłogi, wstęp do ryja.
No, masz.
Czekaj. Zejdź, zejdź, zejdź się, zejdź się z tego.
Okej.
Wiola, zejdź.
Podnieś ją z podłogi. Kurwa, pijaczka sto czterdzieści jeden.
Krzysiek, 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 ja mam pytanko, o co wy się kłócicie?
No.
Przecież tak samo nienawidzicie koziej kurwy i wy się kłócicie, dla mnie to jest niepojęte, kurwa. O co tu chodzi, kurwa?
No bo przyjdzie tutaj wieżaczka i pierdoli, ona do wszystkiego, do wszystkiego się wpierdala. Ona wszędzie była, wszystko widziała, a tak naprawdę to przez trzydzieści lat chuja w mordzie nie miała, rozumiesz? Kto by jej chuja do, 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 kto by jej chuja do mordy podał? Ja bym się brzydził, kurwa, rozumiesz? Brzydziłbym się jej kutasa do mordy podać, rozumiesz? No.
Nie powinieneś się kłócić z Wiolką, no kurwa, takie wiesz, siedzenie, admini, kutasa do mordy, to jest kurwa żenada. A jeszcze macie wspólnego wroga, jest przysłowie, wróg twojego wroga jest moim przyjacielem, tak? Czy kurwa jak ty, no jakoś tak to było, tak? No kurwa, no śmiechu warte, kurwa po prostu śmiechu. Odpuśćcie i chuj, no.
Znaczy ja nie odpuszczę już teraz za to, co powiedziała dzisiaj, ja jej zakładam sprawę. Nagrało się, jak y,
Ale ja nie pierdolę, kurwa.
E, Lalunka, kochana, proszę
obraziła moją matkę, ojca, obraziła mnie.
To się kurwa, jak się
zdejmij mnie,
Lalunka,
zrobi?
zdejmij mi po prostu admina, bo ja z synem nie będę adminować.
lalunka, lalunka, lalunka.
Dla mnie to jest po prostu śmieć paltokowy, który podpierdala ludzi.
No to wypierdalaj. To wypierdalaj, no nie chcesz, to wypierdalaj. No kurwa, nikt cię tutaj nie trzyma.
I...
Spierdalaj, no. Wypierdalaj, nie chcesz adminować, to wypierdalaj.
A ciebie kto trzyma? A ciebie kto trzyma, kurwo?
Droga wolna, poszła w chuj, poszła w chuj.
Kto ciebie trzyma?
Nie będziesz, nie chcesz adminować, poszła w chuj.
Wyjdź na dwór, to zobaczysz, jak ci pierdolą, to do domu nie wróci.
Wypierdalaj, rozumiesz? Mówię ci, kurwa, mówię ci dosłownie. Nie chcesz adminować ze mną, to wypierdalaj. Droga wolna. Poszła w chuj.
Powinieneś admina nigdzie mieć.
Cizio, kiedy ty ostatnio cipę wąchałeś?
Wiesz, wiesz co powinieneś mieć?
Do jakiej kobiety, ty?
Wiesz, co powinieneś mieć?
Idź meju. Kobiety.
Wiesz, co powinieneś mieć?
Do tego to coś na niku. Wiola sto czterdzieści jeden, widziałeś to coś?
Nie psa, którego kurwo ruchasz.
Przecież ona ma na klacie większe klaty jak moja Sara na dupie.
Bo zobaczymy w poniedziałek.
Chodź, Sarunia, chodź, chodź.
Zobaczymy w poniedziałek, jak ci
Chodź. A ja pójdę poniedziałek, pójdę poniedziałek, piątek, czwartek,
zobaczymy, sprawdzimy, czy ruchasz tego psa.
Wiola,
Właśnie,
zawsze się kręci.
Wiola, Wiola, poczekaj, pytanie.
nie zapomnij, że za to, co tutaj na mnie zrobiłeś, co na
Wiolu.
Ona idzie w poniedziałek.
mnie wyrzucasz, to ja to zrobię.
La, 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 la. Chyba butelki, chyba butelki sprzedać, kurwa.
Zobaczymy, jak będziesz się kurwa.
Ty idziesz do, do poniedziałek do, do marketu butelki i puszki sprzedać w automacie.
Okej? A teraz powiem dobranoc.
W poniedziałek ty idziesz do marketu butelki i puszki sprzedać, kurwa. Poszła w pizdu. Nie chcesz adminować? Wypierdalaj. Nikt się tu siłą nie trzyma. A ja w poniedziałek idę do, do prokuratury.
Krzysiek, ale kurwa, mój torbę puszek też tak nie sprzedać.
Skończyłem się pierdolić. Koniec, kropka! Powiedziałem, kurwa!
Ja chodziłem kurwa do marketu, kupię obiad kolację w Niemczech.
Poniedziałek ruszam. Ruszam to, kurwa! I zobaczycie, jak będzie płakała. To, kurwa, jak będzie płakała?
Co ty pierdolisz?
Będzie jeździła do Wrocławia, będzie się, kurwa, dzwonić wytłumaczyła.
Wiesz ile kosztuje kurwa? Wiesz kurwa ile kosztuje kurwa torba puszek w Niemczech?
Ja nie odpuszczę. Nie chuja! Maszyna ruszyła. Powiedziałem, to ona będzie płakać. Zobacz, i wspomnijcie moje słowa. Miesiąc, dwa albo trzy przyjdzie, powie, kurwa, ten chuj mi sprawę założył. A ja słów na wiatr nie rzucam. Powiedziałem, ostrzegałem, że nagrywa.
Ty, podróżnik, ty tam musisz jakąś cipę kobiecą powąchać, bo ty się wykończysz, człowieku, od tego pałowania.
Zobaczymy. Skończyłem dyskusję, a Bosman z tobą, a z tobą, Bosman, porozmawiam, jak będziesz kolorowe misko, okej?
Ty weź jakąś cipę kobiecą powąchaj.
Jesteś bieda z nędzą, okej? Bosman, bieda z nędzą jesteś. Kto pozwolił grać na pokoju? Kto pozwolił grać?
Idź tam kurwa na dyskotekę, piku, bo kurwa zaraz dyskoteki tu trzy.
Ty?
Krzysiek, daj się coś kurwa zapytać Wiolki, ja pierdolę.
No.
Dlaczego nie dasz kurwa?
Ja dałam Wioli admina, żeby się broniła. I Wiola wyszła. Nie wiem dlaczego wyszła. Wiola, jesteś czy ciebie nie ma? Ja nie wiem, o co chodzi. Bo tak jak powiedziałam, u mnie kobiety są number one. Number one. A dlaczego Wiola wyszła? Przecież Wiola była super adminem. Wiola była super adminem.
No właśnie, no właśnie.
Krzysiek nie ma super admina.
I dlaczego poszła do dziadka?
Był ten admin, super admin, turbo chuj, bo chuj boju, jak poszła do dziadka!
Ale do, ża- do żadnego... Przestań, ale przecież ja...
No i tu się kurwa sprawa rypie. Widzicie, jak to działa? Widzicie, jak to funkcjonuje?
No ja nie wiem, ja, ja powiedziałam, że u mnie kobiety są no i, i kobiet nikt nie będzie wyzywał, bo ja czasami jestem, czasami mnie nie ma, okej?
Dokładnie.
Czasami mnie nie ma, czasami jestem z kolą się wyłączę.
Laluna, informuję cię, że jestem kobietą. Proszę mi dać super admina. No, zaraz pokażę ci moją szparkę.
Nie, nie! I Wiolka dostała super admina, bo jej przysięgłam, ale Wiolka wyszła, Wiolka mogła cię zbanować, Krzysiu.
O. Nie, Krzysia nie dostanie super admina, bo jebniesz potem i pójdziesz do dziadka.
Wiolka, ale, ale... Halo! Halo! Kurwa, bo tego drinka nie skończę i nie wiem, co zrobię. Wiola miała super admina, a Wiola wyższa od ciebie rangą. Nie wiem, dlaczego wyszła. Mogła Wiolka ciebie wy wywalić, tak samo Krzysiu. Mogła ciebie wywalić.
No zaraz, Laluniu, Laluniu, pijesz ze mną kielicha dzisiaj?
Mogła ciebie w pokoju.
Wódeczkę i, i likier mam dobry.
A jednak nie wywaliła. Nie. Wiolka tylko ci dała kropkę. No dobrze, skoro jeżeli Wiolka powiedziała, że nie chce tego admina, no to nie chce. No to, to, to ja robiłam wszystko, co mogę. Ja dałam admina Wiolce, ponieważ ja nie chcę, żeby na Wiolkę ktokolwiek cokolwiek złego mówił, ale Wiola nie chce tutaj po prostu adminować. No nie wiem. Nie wiem, co tutaj się dzieje, słuchajcie, ja dzisiaj sobie też troszeczkę drinusiu wypiłam. Sobot, sobotunia jest, Ma, miało być wesoło.
Wiola? Wiola, Wiola biegniesz?
Wy jesteście wszyscy kurwa nienormalni. Jesteście kurwa nienormalni, okej? Nie no, koniec. Wiola, gdzie jesteś? Mina. Mnie nie ma, ty masz tutaj rządzić, a nie żeby jakiś, jakiś tam Krzysiek czy... Dobra, nie chcę się, nie chcę się bronić.
Złodzieju! Złodzieju!
Lalka, jak mówiłaś przed chwilą jakiś tam, to nie chciałaś powiedzieć Krzysiek, tylko chciałaś powiedzieć pedofil. No. Nieładnie.
Ja nic nie chciałam powiedzieć, proszę mi tutaj dziecka z kąpielą w brzuch nie wlewać.
Przepraszam bardzo, ja doskonale wiem, co chciałaś powiedzieć i koniec kropeczka.
O, ty już wszystko wiesz, ty już wszystko wiesz, wy wszyscy jesteście mądrzy. Wiola wyszła, was wszystkich olała, okej? Olała was i wasze wszystkie jakieś tam pretensje. Wiola nie chce adminować, więc nie będzie adminowała. Ja, ja, ja chcę. Dobrze.
Gera, gera, wą, wą. Ale kataklizm pogodowy, ja pierdolę, cały tydzień wichury, kurwa, zamiecie śnieżne, ja pierdolę, czternaście na minusie, to jest to, kurwa, to kocham.
No, takie.
Ja pierdolę.
Wiesz, że walentynki idą, trzeba dziewczynom, kurwa, jakoś to po ludzku się zachowujcie, ja pierdolę, dziewczynę wyzywacie, kurwa, walentynki idą, co wy, kurwa, pojebało was, kurwa. Ja pierdolę.
A ty faktycznie są walentynki, bo ten, makiety są w sklepach na delivery. Wysyłają te serduszka teraz, faktycznie, czternasty niedługo. Kurwa, jak ten czas zapierdala, nie? <laughs>
Guma! Poczekajcie, Krzysztof chce... Krzysztosław, chodź, Krzysztof, Krzysztosław, chodź, chodź.
Ale o co chodzi, kurwa? Poczekaj, muszę się napić, bo się dopiero rozkręcam, kurwa.
No siemanko, siemanko, Agnieszka. Agnes.
Premia wleciała z Polsatu, nie? I żeście ścignęli chyba ostro pedofilii. Chyba premia wleciała za oglądalność. <laughs>
Kurwa, to wreszcie mogę mu się wypowiedzieć, czy nie? Słuchajcie, mam kilo nóżek, kupiłem na jutro zupę będę robił.